Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, też tak pozostaniemy sobie w klimacie właśnie świętej nauki Kościoła Rzymskokatolickiego i świętej nauki Słowa Bożego, relacja, tradycja i Słowo Boże. Więc zobaczymy sobie, jak tradycja silnie zakorzeniona jest w Chrystusie, w apostołach, czyli w Słowie Bożym. Ta tradycja rozumiana według Kościoła Rzymskokatolickiego, a nie tam jakieś wymysły sekciarzy, którzy nie potrafią zrozumieć przeinaczania Słowa Bożego przez faryzeuszy, tak? Bo na to się powołują, że Chrystus potępiał tradycję, tylko że sam nią żył, sam ją głosił, tak? Bo czym jest tradycja? No to właśnie 76 rok, 76 kanon, prawda? I 81 kanon Kościoła katolickiego. Zobaczymy właśnie, jak rozumienie Kościoła rzymskokatolickiego i z Pisma Świętego się pięknie uzupełniają. 76. Przekazywanie Ewangelii zgodnie z nakazem Pana dokonuje się dwoma sposobami. Ustnie, za pośrednictwem apostołów, którzy nauczaniem ustnym, przykładami i instytucjami przekazali to, co otrzymali z ust Chrystusa, z Jego zachowania się i czynów, albo czego nauczyli się od Ducha Świętego. A więc widzimy, że apostołowie nauczali ustnie, tak? Kiedy wyszli z wieczernika po zesłaniu Ducha Świętego, to już rozdawali ludziom sola scriptura, pergaminy, tak? List do Filipian, list do Efezjan, Ewangelię Jana, Ewangelię Mateusza, list Świętego Judy, już dostawali ręce do rąk ludzie? Nie, nie dostawali. Cofnijmy się wcześniej. Czy Chrystus, kiedy wybrał 12 i 72, to już im dawał Ewangelię Łukasza, Jana, już im szastał Jana 3,16, Syn Boży tak umiłował świat, tak? Już na początku im to dawał, tak? Na początku już im powiedział, że kto wierzy we mnie, ma życie wieczne, tak? Już im to dał gotowo na piśmie, tak? Bo sola scriptura. Nie, Chrystus zaczął ustnie przekazywać, a więc to jest tradycja. Tradycja. To żywe przekazywanie wypełniane w Duchu Świętym jest nazwane tradycją, w odróżnieniu od Pisma Świętego. Żywe przekazywanie. Chrystus przekazywał żywe słowo, żywe przekazywanie. I to żywe przekazywanie, które Chrystus przekazał apostołom, a apostołowie swoim następcom, jest tradycją, tak? No, czyli pierwszy sposób mamy ustnie, no następnie pisemnie przez tych apostołów i mężów apostolskich, którzy wspierani natchnieniem tegoż Ducha Świętego na piśmie utrwalili wieść o zbawieniu, tak? Ale to nastąpiło kilkadziesiąt lat po Chrystusie.
Tak, następnie 81. kanon. Pismo Święte jest mową Bożą utrwaloną pod natchnieniem Ducha Świętego na Piśmie. Święta tradycja, Słowo Boże przez Chrystusa Pana i Ducha Świętego powierzone apostołom, przekazuje w całości ich następcom, by oświeceni Duchem Prawdy wiernie je w swym nauczaniu zachowywali, wyjaśniali i rozpowszechniali. Czyli święta tradycja jest Słowem Bożym przez Chrystusa Pana i Ducha Świętego powierzone apostołom, tak? Czyli Chrystus powierzył Ewangelię, bo jeszcze raz, spisaną już, tak, na kamieniach, na pergaminach, dał im z 15 zwojów, to jest Ewangelia. No nie, nie dał im ani jednej kartki im nie dał. A czy, zobaczmy, tradycja, Słowo Boże przez Chrystusa powierzone apostołom i Ducha Świętego. Czy Chrystus, czy Słowo to, co Chrystus naucza apostołów, to jest Słowo Boże, czy nie? No tak, Chrystus im powierzył Słowo Boże, tak? I to Słowo Boże jest nazwane tradycją. Czytajcie 81 punkt katechizmu. Tak, bo Pismo Święte jest mową Boga utrwaloną pod natchnieniem Ducha Świętego, a święta tradycja, Słowo Boże przez Jezusa Pana i Ducha Świętego powierzone apostołom, tak? I teraz powiedzcie mi, że ta święta tradycja, Słowo Boże przekazane przez Chrystusa jest kłamstwem. Pokażcie mi to, a żeby to udowodnić, to musicie wykazać, że Chrystus już im rozdawał pergaminy z Apokalipsą, z Jakuba, z Judą i z listami Jana. Sola scriptura, sola scriptura, sola scriptura. Tylko że Chrystus nie dał im ani zdania spisanego na kartce. Więc widzicie, jakimi jesteście odszczepieńcami odłączonymi od Słowa Bożego. Pan Ratas. Na podstawie czego Paweł spisywał listy, nauczając o Chrystusie? Zanim spisywał listy, to głosił dobrą nowinę o Chrystusie na podstawie czego, jak nie Starego Testamentu? Czyli z czego korzystał? Z przekazu pisemnego sola scriptura. Dziękuję i do widzenia. No nie, panie Ratas, bo święty Paweł miał objawienie Chrystusa i otrzymał Ewangelię od Chrystusa. Tak? Czy nie? No widzisz, panie Ratasku, jak nie znasz Pisma Świętego, do czego cię doprowadza zaślepienie? Owszem, święty Paweł, jak i wszyscy apostołowie odnosili się do Starego Testamentu, ale Stary Testament Tłumaczyli i głosili Ewangelię Chrystusa. Oni nie byli głosicielami Starego Przymierza, tak? Oni, opierając się na nauce Starego Przymierza, ukazywali, udowadniali Chrystusa, ale oni byli głosicielami i sługami Nowego Przymierza, tak? A dlaczego? Czy byli sługami Nowego Przymierza dlatego, że głosili Stare Przymierze? Nie, byli sługami Nowego Przymierza dlatego, bo głosili to przekazanie ustne Słowa Bożego przez Chrystusa, które dostali. I święty Paweł też dostał Ewangelię od Chrystusa, więc pani Ratas, kula w płot, dziękuję i do widzenia. To ja ci teraz mówię. Święty Paweł otrzymał Ewangelię od Chrystusa. Dziękuję i do widzenia, jesteś pozamiatany. Dalej. Dziękuję. Berejczycy na podstawie czego sprawdzali Pawła, czy tak się rzeczy mają? Na podstawie ustnych, niespisanych praw, czy na podstawie pism? Tak. Na podstawie pism, kiedy święty Paweł głosił o zmartwychwstaniu, kiedy święty Paweł głosił o męce, wyjaśniał im pisma, tak? Ale czy święty Paweł, pisząc, że żyje we mnie Chrystus, to on to znalazł w Starym Przymierzu, czy nie? Panie Ratas. Już nie ja żyję, ale żyje we mnie Chrystus. To jest nauka Starego Przymierza czy Nowego Przymierza? Skąd on to wziął? Waszą rzekomą naukę o darmowym zbawieniu wziął ze Starego Przymierza czy z Nowego Przymierza? No widzicie, widzisz, panie Ratasku, jak dostajesz po ogonku? Bo jeżeli święty Paweł i apostołowie opierali się na Starym Przymierzu, to jak mogli według was głosić tę herezję o darmowym zbawieniu? Stary Zakon nie mówił o darmowym zbawieniu. Zresztą w ogóle Chrystus nie mówi o darmowym zbawieniu, ale już tak wchodzę troszkę w wasze buty, tak? Jeżeli podstawą głoszenia Ewangelii dla świętego Pawła był Stare Przymierze, to gdzie tam w Starym Przymierzu, w Starym Testamencie macie naukę o darmowym zbawieniu za frajer? Panie Ratas, ładnie mi tu proszę pięknie pokazać. To już podkreślam, wchodzę tutaj w buty protestanckie. Teraz ja, będąc sekciarzem, czytając ten wpis, bym się zastanowił, no ale święty Paweł głosił mi darmowe zbawienie. Wiemy, że w Starym Przymierzu nie było darmowego zbawienia, tylko zachowywania przykazań. Więc skoro święty Paweł głosi rzekomo zbawienie za frajer, to znaczy, że opierał się nie na Słowie Bożym, znaczy nie na Starym Przymierzu, tylko na Ewangelii, którą otrzymał od Chrystusa. I już bym kopnął sekciarstwo tam, gdzie się na ogół kopie. Jeszcze bym sobie założył kobiece szpilki, żeby bardziej bolało.
Właśnie takie to, bo to jest sekciarstwo. Więc panie Ratas korzystał nie ze Starego Testamentu, choć oczywiście odwoływał się do niego, ale korzystał z Ewangelii, którą otrzymał od Chrystusa. Więc pokażcie mi. Przeczytaliśmy sobie troszkę znowu z katechizmu. Pokażcie mi, gdzie Chrystus rozdaje sola scriptura. Macie mi to pokazać. Jak nie, to przestańcie szczekać, przestańcie ujadać jak takie kundle, bo tylko to potraficie robić. A pokażę wam się coś, gdzie odpowiedzi na pytania, czy Duch Święty jest Bogiem, czy nie. Gdzie odpowiedzi na pytania, które zadałem też wczoraj. Jest tylko jeden wpis, hercia, brednie. Już nie potraficie odpowiadać, tak? Tu o tradycji potraficie szczekać, pluć i tak dalej, bo macie trochę tego. Jak wam się konkretnie pokaże i przyciśnie, to bida, nie? No ale takie jest sekciarstwo. Tradycja jest w piśmie, wypływa z Pisma Świętego, albo inaczej, Słowo Boże. To spisane, to tutaj jest streszczone i wytłumaczone tutaj i tradycja, Słowo Boże wskazuje na istnienie tradycji, nawet ją pokazuje, bo tak jak Kościół definiuje właśnie tradycję, żywe przekazywanie, że apostołowie przekazywali, co usłyszeli z ust Chrystusa, to Kościół nazywa tradycją, więc sam Chrystus głosił tradycję. A, tradycja, niech was to straszy ku nawróceniu. Pozdrawiam.